W tym momencie mamy tu puste biurko, ale już niedługo stworzymy tu stanowisko z produktami jednego, tylko jednego producenta.
No i już raz takie wyzwanie robiliśmy, ale czy pobijemy nasz własny rekord? Oglądajcie.
Chcesz zgarnąć 1000 albo 500 zł na zakupy w Komputronik? Możesz to zrobić w łatwy sposób. Wchodzisz w link w opisie do grupy Komputronicy na Facebooku. Wybierasz jeden ze sprzętów ze strony Komputronik i publikujesz na grupie recenzję tego sprzętu. Dodajesz hashtag Recka i dalej czekasz na wyniki. Wybieramy najciekawsze recenzje, a ich autorom dajemy vouchery na 500 albo 1000 zł do wydania na sprzęt, na przykład gamingowy Komputronik. Link do grupy w opisie filmu.
Nasz ostatni rekord stanowiska od marki GENESIS wynosił...
12 rzeczy i to ustalamy jako pierwszy odcinek, jako rekord. Ciekawostka jest taka, że łączna suma, wartość tych produktów była 4100. Tym razem chcemy pobić ten rekord, a spróbujemy to zrobić z firmą. Ile produktów uda nam się złożyć od Asusa? Lecimy i zaczynamy. Dobra, zacznijmy od podstawy, czyli podkładkę. A podkładkę ma Asus w swoim tutaj ofercie i jest to Asus ROG Moonstone Ace L, moi drodzy.
No i trzeba przyznać, że to jest arsenał potężny i coś, czego jestem ostatnimi czasy dużym fanem.
Uuu, fajnie, fajnie zapakowana i waży. No wiem, że jesteś dużym fanem, bo powiedziałeś, ej, czy ja mogę to zatrzymać? <laughs> Otwieramy jak obraz, jakbyś kupił.
Jeszcze zapakowaną specjalną matą ochronną.
O, patrz jaki spód.
O kurde.
Ładny, co?
A szkoda, że to nie jest na górze.
Szkoda, że to jest nie na górze, bo wygląda ten, no ale nie chciałbyś tu mieć to na górze, bo to jest guma, która się nie ślizga. Ta podkładka, moi drodzy, o, trochę się palcuje, to jest minus szkła, co? No co uważasz? No wygląda dobrze, na maksa, nie?
Wygląda dobrze, faktycznie to jest przede wszystkim estetyka, nie ma tutaj jakichś krzykliwych wzorów, mamy bardzo sugestywne rzeczy, takie jak logo w rogu tej podkładki. No ja już się nie mogę doczekać, aż wyciągniemy myszkę i będę mógł po tej podkładce pojeździć po prostu, bo to jest klucz.
Nie każę ci długo czekać, słuchaj, drugi produkt, bo mamy jeden, zaliczamy.
<laughs>
Dwójka, ping, dwa to jest myszka. Myszka to jest ROG Strix Impact 3 Wireless.
No i oczywiście myszka musi być bezprzewodowa, no bo jeżeli mamy szklaną podkładkę, to głupio byłoby na nią kłaść myszkę przewodową, no.
To jest fajne, patrz, bo ten woreczek, jak sobie chowasz, to niesiesz gdzieś, a jak wyjmujesz, to od razu nim...
O prędkość, o szybkość. Aha. Jest nowa, czysta, świeża, pachnąca i chodzi to super.
Jest lekka, ale mam niestety dla ciebie takie wieści a propos jej wagi.
O kurde, no nie, no nie, no wszystko byłoby perfekcyjne, gdyby nie ten paluszek ciężki.
A tam już był! Był! Ej, jest taka przejściówka z tego, z małej baterii na dużą.
Aha.
Okej, to jest mimo tej baterii takie leciutkie.
No dobra, no w myszkach bezprzewodowych też jakieś baterie, jakieś akumulatory standardowo się znajdują.
To jest ciekawe rozwiązanie, niecodzienne, chociaż już spotykane, bo był w Logitechach niektórych.
Tak, Logitech, SteelSeries, było tych marek trochę.
No i powiem Ci, że mimo tej baterii to naprawdę jest lekka myszka. Naprawdę, ale jak to po prostu współgra dla Ciebie z tym?
Według mnie współgra idealnie i ta bateria mi absolutnie nie przeszkadza, bo ja już wielokrotnie mówiłem, że dla mnie to rozwiązanie z bateriami jest naprawdę spoko. Bo raz kupujemy na przykład 15 albo 20 takich bateryjek, to jest stosunkowo niewielki koszt. No i w momencie, kiedy taka myszka nam się rozładuje, to szybka podmianka takiej baterii i możemy dalej działać bezprzewodowo, a przecież można kupić też akumulatorki, które możemy ładować.
No tak, tak. I wtedy wystarczą nam dwie baterie i je tylko zamieniać i w sumie to jest prawie jak te rozwiązanie w Steelach, więc to nie jest takie głupie.
Dokładnie. Tak.
Wręcz bym powiedział, że to jest ciekawe. 50 chyba 9 około gramów bez baterii, no to ile? 65 gramów z baterią, nadal nie jest źle.
No myślę, że z 65-70 będzie.
Dobra, dwa produkty, oczywiście lecimy dalej, czas na klawiaturę. A klawiatura do zestawu, bo Asus też takową ma, dlatego na tego producenta postawiliśmy to ROG Scope, mój drogi, wersja TKL i wireless.
No i to jest klawiatura naprawdę potężna, nie tylko cenowo, ale przede wszystkim swoimi funkcjami, których ma naprawdę, naprawdę sporo.
Dodawać czy nie? Miękka poduszeczka czy...
No, miękka poduszeczka, no fajna poduszeczka, na magnesiki oczywiście. Switche są autorskie.
ROG, tutaj wersja Red. Klawiatura świeci, musimy ją tylko troszkę podładować, bo nam się rozładowała. Świeci też bardzo estetycznie, fajnie uzupełnia nasze stanowisko. I jest to trzeci produkt, a czwartym oczywiście są słuchawki. Smarty, daj słuchawki.
Przecież ty miałeś słuchawki załatwić.
Słuchawki Asus ROG
Nie no, nie gadaj mi tak nawet, no nawet mi tak nie gadaj.
Fusion 3.
No Fusion 3, no takie miały być, no i gdzie są?
No i są.
Odjąłeś nam jeden punkt.
Ale laptop jest Asusa. <laughs>
No to komisyjnie zdecydujcie, czy możemy przyznać jeden punkt za laptopa od Asusa.
No dobra, zaczynają się powolne schody, bo co nam zostaje? Mamy klawiatura, myszka, podkładka, słuchawki gdzieś tam w tle. No i czego potrzebujemy, żeby mieć kompletne stanowisko? No, monitor jest potrzebny i tu Asus <laughs> też taki produkt posiada.
No, nie aż taki, aż taki właściwie produkt. To jest monitor OLEDowy, moi drodzy, który oczywiście swoje kosztuje, ale uwierzcie mi, z takiego monitora przez jakiś czas korzystałem i wrażenia są fenomenalne. To jest zupełnie inny rodzaj gamingu, turbopłynne odświeżanie, jest naprawdę wszystko absolutnie topowe w takich monitorach.
No i my taki monitor, tylko trochę większy, też testowaliśmy na Komputronik TV. Tam możecie sobie zobaczyć, podlinkujemy tą recenzję, bo dość dokładnie przyglądaliśmy się temu modelowi i faktycznie jest to bardzo fajny model, 240 Hz, jeżeli dobrze pamiętam, także mocno też dla osób, które lubią i e-sportowe tytuły, ale też barwy sprawiają, że single, no jednak OLED to jest game changer. Game changer, jeżeli ktoś miał do czynienia, to będzie wiedział.
Zdecydowanie.
No czego nam brakuje teraz, panie Smarteuszu?
No, na czymś trzeba było siedzieć, nie?
No i tutaj, mój drogi, problemu nie będzie.
Chciałem zjechać biurkiem, a nie działa, bo nie jest podłączone. <laughs>
Potrzebny jest fotel, a fotel w swojej ofercie również ma ASUS, to ROG Aton przed Państwem i jest to fotel, na którym siedzieliśmy sobie przed filmem i powiem szczerze, wszyscy docenili w nim jedną rzecz, a mianowicie to, że tutaj jest takie wybrzuszenie, które nie wiem, czy tak dobrze widać, które zastępuje tą poduszkę, która często się pojawia i jest to naprawdę mega fajne i wygodne.
No to wyprofilowanie jest absolutnie świetne. Te poduszki albo się na początku przeważnie wyrzuca, albo one zjeżdżają później podczas korzystania.
Tak. I sobie wiesz,
Totalnie rozwiązanie od czapy, ja mam wrażenie, a tutaj jest super.
dzień pierwszy, siadasz, wkładasz i jesteś tak. Dzień 120, siedzisz tak, ta poduszka tam jest zmiętolona i po prostu jak psu z gardła, albo często wypada bokiem gdzieś.
A jak już przy poduszkach jesteśmy, to jeszcze mamy zagłówek w formie takiej bardzo mięciutkiej, przyjemnej, eleganckiej poduszeczki.
Tak, jak pluszak.
Naprawdę świetne rozwiązanie, bardzo przyjemne. Ja bym mógł spać na tym.
Tak. A wiesz co ja bym jeszcze mógł? Jakbyś mnie woził tak na chacie. Tak na przykład z kuchni do salonu, z salonu do łazienki, na tym fotelu. Bardzo fajnie to robiłeś. Pewien sceptycyzm, ale czuję, że da się przekonać. Ale słuchajcie, ja już jestem tutaj przy pełnym stanowisku w zasadzie, ale tylko 5 rzeczy mamy, ale jest myszka, podkładka i mógłbym sobie grać, gdyby nie to, że ten monitor jest tutaj, nic nie wyświetla. Mamy 6 rzeczy, a nawet 7, jeżeli będziecie dla nas łaskawi, ale to za chwilę. No i do rekordu brakuje 5, więc sporo, ale spokojnie. ASUS przede wszystkim słynie z podzespołów i nadchodzi
O, on tutaj. Proszę.
odsiecz nadchodzi, okej.
Co rozwalasz tu od razu?
Okay.
Co rozwalasz?
Co my tu mamy? Co ASUS jeszcze nam oferuje?
Płyta główna, bardzo fajna. Nie wiem, czy słyszałeś, można teraz wszystko podpinać od tyłu, czyli dokładnie tak, jak lubisz.
Ty masz coś z głową.
ROG Maximus Z790 Hero BTF. Co ta płyta posiada? No, jako że jest to jeden z najlepszych, jeżeli nie najlepszy model w tej generacji procesorów Intela, to praktycznie wszystko. Wi-Fi 7, 2,5 gigabita Ethernet, mamy tutaj jedną z najlepszych kart dźwiękowych, mamy tutaj 5 M2, w tym jedna piątej generacji PCI Express. PCI Express 5.0 jest również dla karty graficznej, także przyszłościowo do 192 GB RAMu DDR5 z bardzo wysokim taktowaniem, także jeżeli chcecie mieć topową płytę, no to jest jeden z lepszych wyborów. Kolejny numer na liście to naprawdę coś wyjątkowego. RTX 4090 od Asusa i to jest, moi drodzy, Matrix Platinum. Najlepsza karta w tej chwili dostępna na rynku. Najszybsza, najbardziej kozackie chłodzenie posiadająca. Mamy tutaj chłodnicę 360 mm Na bardzo mocnej pompie, blokopompie tak naprawdę na samej karcie graficznej. Masywna karta, fabrycznie bardzo mocno podkręcona i jeszcze dająca ogromny potencjał dalszego podkręcania. Także są normalne 4090 i jest właśnie Matrix Platinum. Asus ROG Ryujin 3 Waterblock. Waterblock, czyli właśnie blok wodny dla procesora. To nie jest pełne chłodzenie, mimo że mieściłoby się tutaj pewnie chłodzenie. Natomiast to jest po prostu blok, który nakładamy na procesor i do tego musimy sami stworzyć układ chłodzenia cieczą. Czyli wiecie, radiator, blokopompa, rezerwuar, rurki, wszystkie złączki. To trzeba samemu tutaj się zaopatrzyć, ale to daje nam pole do popisu, ponieważ możemy stworzyć coś naprawdę wyjątkowego, a wyposażonego przy okazji w ten tutaj telewizorek. Dobrze widzicie, to chłodzenie, w zasadzie ten blok wodny ma na sobie nałożony 3,5 calowy wyświetlacz, na którym możecie animować co tylko chcecie. Własne animacje, gotowe animacje, albo napisy, albo informacje bezpośrednio o naszych podzespołach. Temperatury, taktowania, napięcia, co tylko będziecie chcieli. Tak mocne chłodzenie oczywiście warto połączyć z bardzo mocnym procesorem, a mocny procesor to duży pobór energii. Dlatego też potrzebujemy zasilacza i to potężnego Asus Thor Platinum 1600 W, czyli naprawdę spory zapas mocy. Dodatkowo mamy wyświetlacz, który pokazuje nam, ile aktualnie pobieramy tej energii, no i oczywiście dodatkowe podświetlenie RGB. Warto zaznaczyć, że zasilacz ten jest również zgodny ze standardem Cybernetics, czyli tym nowym standardem, który określa nie tylko wydajność energetyczną, ale również poziom hałasu, jaki generuje ten zasilacz. No i ten, zgadliście, jest praktycznie bezgłośny. Natomiast, co jest jeszcze bardzo tutaj fajne, to zasilacz, który już natywnie wspiera najnowsze karty graficzne NVIDII, jak ten pokazany Platinum Matrix, czyli mamy wtyczkę 16-pinową. Czy czegoś tu zabrakło? Nie, <laughs> on ma wszystko. Podzespoły podzespołami, ale pamiętajcie, w Fortnite'a nie pogracie bez solidnego łącza z internetem. I tutaj z ocieczą przychodzi ROG Rapture GT AX 11000 Pro, czyli router naprawdę prawdziwa bestia. Mamy tutaj trzy zakresy Wi-Fi i to Wi-Fi 6E. Mamy tutaj 10-gigabitowe i 2,5 gigabitowe przyłącze do sieci lokalnej, poza tymi standardowymi, wiecie, USB i RJ gigabitowe. Natomiast co to jest najważniejsze, mamy tutaj czterordzeniowy procesor, mamy 1 GB pamięci operacyjnej i to wszystko pozwala nam ustawiać wyższe priorytety na nasze łącze, na nasze urządzenia i uzyskiwać przewagę w grach, na przykład korzystając z dodatkowych jeszcze serwerów VPN, które Asus oferuje. Także naprawdę coś niesamowitego właśnie dla graczy. A teraz wielki finał. Wjeżdża ostatni produkt. Piotrek, dawaj go.
I mamy już cały zestaw, 13. produkt. 13. produkt to jest obudowa Hyperion od Asusa i dzięki temu, dzięki waszej łaskawości mam nadzieję, pobijamy rekord. A ten komputer magicznie się tu cały pojawił.
Co? Jakie magicznie, co? Wojtek, złóż komputer, nie? A my potem po prostu pokażemy. Jej szybka robota, nie? Zrobisz pół godzinki komputer, złożysz, przyjedziemy, a potem jeszcze nie gotowe, jeszcze nie gotowe. Dzięki Piotrek, dzięki. Czuga też popakował wszystko, co miał na biurku, wrzucił, łącznie z jakąś starą kanapką. Więcej drzwiczek w twojej budowie, bo jedne to za mało. Karton nieszczęścia z wszystkimi kablami. Pi razy drzwi.
<laughs> Wow. No idźcie, bąbelki.
Wojci wyjął cewnik.
Jak składacie komputer i wytryśnie, to znaczy, że to jest naprawdę atrakcyjny komputer.
To, co jest najlepsze, jeżeli mamy zestaw jednego producenta najczęściej i w przypadku Asusa tak jest, że ma soft, jeden soft i to się nazywa Aura i dzięki temu możemy wszystkie podzespoły, jeżeli chodzi o RGB, dostosować do siebie. Klawiatura, myszka, cały komputer i nawet tapeta komputerowa, wszystko jest dostosowane barwą.
Aby tym wszystkim sterować, ASUS dostarczy nam aplikację Armoury Crate, w którym mamy wszystkie te urządzenia wypisane. Całe nasze stanowisko się tu znajduje i następnie możemy przejść do edycji efektów i wybrać sobie, jakie mają być zastosowane. Możemy też stworzyć własne efekty, od tego mamy całe studio do tworzenia właśnie efektów. A jeżeli to Wam się wydaje mało, to zobaczcie to. ASUS wchodzi w kooperację z twórcami gier i w takim Dying Light 2, świetnej grze, możemy wybrać sobie właśnie ASUS Aura Sync i wtedy to, co się dzieje w grze, będzie synchronizowane z całym naszym stanowiskiem i to jest dopiero prawdziwa jazda.
I wygląda to mega dobrze, chyba sami docenicie. Patrzcie, nawet tu jest taka szufladka. Jest, o, widzicie, tu jest pendrive!
Co pen?
14! 14 produktów, pendrive. Rekord jeszcze pobity!
Od Asusa też?
Asus, Asus ROG. Proszę Państwa, kolejna rzecz 14, a pewnie ciekawi widzów i na to też czekali, i Was. Ile kosztuje całe to stanowisko? Dokładnie top topów. No umówmy się, 49 najwyższy model, płyta główna najwyższy model, obudowa najwyższy model.
No podejrzewam, że nie było tanio w każdym razie.
Takie top topów stanowisko z 14 produktów łącznie Asusa kosztuje około 40 tysięcy złotych.
Ile?
Rekord pobity, dajcie znać, czy macie na myśli jakiegoś producenta, z którym moglibyśmy jeszcze ten rekord pobić i ma więcej produktów, z którego można zrobić pełne stanowisko. Teraz prośba, jak widzicie, to całe stanowisko to od 1 do 10 w komentarzu ocena.
No poprzeczka jest zawieszona wysoko. Mamy również nadzieję, że wysoko nas ocenicie, zostawiając łapkę w górę i subskrybując ten kanał oczywiście, bo to bardzo istotne, żebyście nie przegapiali takich specjalnych materiałów jak ten. O, jeszcze fotel się oczywiście znalazł. Moi drodzy, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, a my się żegnamy. Trzymajcie się, cześć!
Hej, na razie. Ja zaczynam grać.
Wojtek, następnym razem mógłbyś szybciej składać tego kompa takiego.
Nie, to była magia. Ja do dzisiaj <laughs> uważam, że to jest magia.